Siemano, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy 22 marca po godzinie 15. No i cóż, ostatnie bronowanie, teraz siewy. Tutaj na tym kawałku przedwczoraj brat bronował, ale mimo to jest jeszcze dużo wilgoci, dużo mokrego, jeszcze nie obeschła ta ziemia. No i co? No i sieję. Akurat jestem po pracy, więc mówię, wpadnę, ponagrywam, co tam ciekawego u niego. No i jak widzicie, już ładną część tutaj zasiał. Zaraz będzie zjeżdżał, więc zaraz go tu złapiemy. Tyry, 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 tyry. Ogólnie tutaj orane było Zetorem, co zresztą chyba jeszcze widać. McCormick były troszeczkę inaczej. Bardzo ładnie miesza tą ziemię. Wszystko fajnie wyrównuje. Brona aktywna jednak robi robotę. No i co? Orane było tu Zetorem. Ja to orałem. <laughs> Orałem tutaj na bucie w podłodze, można powiedzieć, i na blokadach. Ciężka to była orka, tym bardziej, że tu jest dość ostry pagórek. Takie wzniesienie górka i tam jest z drugiej strony to samo. Zjeżdża się, tak jak widzicie, zjeżdża się w dół, równo i pod górę. Tak to wygląda po tej stronie. I co? Ledwo, ledwo się to zorało. Wtedy niestety McCormick, no niestety lekko, jak to się mówi, zaniemówił. No i sytuacja wyszła tak, że no trzeba było orać Zetorem. McCormick na pewno lepiej by tutaj robotę zrobił. No a Zetor jednak to Zetor, no to nie są te przełożenia, to nie jest ta prędkość. To jest jednak to ciągnik troszeczkę starszej konstrukcji, techniki. No i wyszło jak wyszło. Miejscami naprawdę stawał. Mimo że próbowałem tutaj jak najgłębiej ten kawałek zaorać.
No i zobaczcie. Mamy tutaj bardzo nierówne takie przejazdy, widzicie? Dlaczego? Patrzcie. To jest ślad po bruździe, ostatnia skiba. I tak za każdym razem tutaj na tym pagórku wygląda. Tu jest ziemia bardzo, jak to się mówi, taka piaszczysta, gliniasta. Bardziej bym powiedział chyba bardziej taka gliniasta. I co? Z górki widać, przejazd był elegancki. Tu widać, to było z górki. Przejazd jest fajny, w miarę ok. Gdzie tam takie gorsze było, no to niestety tam skiba tak nadrzuciła, jak nadrzuciła. A pod górkę już widać slalony, nie slalony, no niestety za każdym razem brało i ściągało, wyrzucało mnie. No, to jest akurat taki teren, że tak jak mówię, blokady i mieszanie kołami i wiadomo, jak już ciągnik stanie, ulży się pług, no to gdzieś tam przerzuci i to tak nie wygląda jakoś super. Dlatego mówię, McCormick by na pewno tutaj lepiej sobie radził i na pewno by lepiej to wyglądało, bo on idzie cały czas. Ale jak widzicie, brona wirnikowa wszystko bierze i wyrównuje. Elegancko to wygląda. Wszystko wymiesza i równa. Przydałoby się jeszcze jakieś wały mieć i zawałować to i wtedy by to naprawdę bardzo fajnie wyglądało. Efekt całkiem inny. Już nie będę latał po całym polu. Jestem tutaj akurat w tak bardzo fajnym miejscu, gdzie po prostu no może gdzieś tam się lekko ten ciągnik przykopać. Można go usłyszeć całkiem, całkiem inaczej, więc też nie chodzę po całym polu. A i też kwestia jest tego, jak widzicie, dlaczego też stoję tutaj w tym miejscu, że słońce na kamerę tak nie pada, ale i też jak wieje, no to stoję akurat tak tyłem, żeby coś było słychać. Teraz musimy się brata zapytać, jak tam hamulce, jak zrobił. No jak widzę, że opony, no to no okej, <laughs> jak założone. Bez zastrzeżeń.
O, idzie, idzie. Widać, że gdzieś tam jednak, bo to cały czas musi gdzieś pchać tą ziemię, rozgarnywać. Zaraz tam przejdziemy do kabiny. Ostatnie jeszcze tutaj ujęcie, jak zjeżdża, bo tutaj już coraz mniejsza ta górka, ten pagórek się robi. Zejdę na dół. I oczywiście siewy są robione Zetorem, no bo ten wałek jeszcze do tej pory, tak jak tam było wspominane na poprzednich vlogach, nie jest jeszcze ogarnięty przez brata, ale on tak jak mówił, do tego dojdzie. Powoli, na spokojnie. I co? I pewnie będzie siał tym McCormickiem. Ale na obecną chwilę no to Zetor będzie siał. I cóż. No i tak widać właśnie tutaj, gdzie gorsze po prostu tu na tych udołkach. Tutaj lubi też być bardzo mokro i miejscami woda stać. Akurat właśnie tutaj, bo tutaj się gromadzi wszystko. I tutaj jest najgorsze, żeby to po prostu zaorać i przerzucić. I widzicie, jak to właśnie wygląda. A orając po prostu McCormickiem, zauważyłem, że ciągnik całkiem jest inny i też radzi sobie. Przełożenia ma, półbiegi ma i tak naprawdę mimo tego, że jest słabszy od Zetora, radzi sobie znacznie lepiej, bo te napędy, to wszystko działa. No widzicie, w tę stronę tak nie za bardzo to widać, dlatego cały czas trzymam się jednej strony do nagrywania.
Podnośnik fajnie podnosi, cały czas, elegancko, równo. Przejdę zaraz tu do brata.
Co jest? Siema internet.
No, siema, siema.
Co mam poopowiadać? Co robię?
Cofaj, cofaj, no. Powiedz, co siejesz, bo nie mówiłem.
No. A co sieję? Owiec sieję. Pod ekoschematy.
Tak?
A, bo tu mamy koniczyna przecież, no nie? No.
Od ekoschematy owiec.
Będzie owiec z siewką koniczyny z lucerny.
Mhm.
Będzie zarąbiście. Potrójne dopłaty, będę się cieszyć.
Będziesz bogaty znowu, a ja bidny jak...
Wezmę potrójne dopłaty i będę bogaty. No
No, a ja będę bidny.
tak, życie. Nie chciałem zostać na gospodarce, to teraz masz, żałuj.
Życie. No.
Teraz ci już nie przepiszę, kurde. Takiego wała jak Polska cała.
Tak, tak, tak. No.
I ten, co ja chciałem powiedzieć? Jaka tu jest ziemia? Oczywiście ziemia tu jest glina z rędziną. Tam, gdzie wyjeżdżałem pod górę glina, to na dole w dołku, gdzie zazwyczaj woda stoi, jest rędzina. Tu jest znowu glina, takie mieszanki, no nie?
Nie, tu jest mieszana. Nie. Mieszanki, bo u góry znowu jest rędzina, takie całe...
Ta, u góry znowu rędzina z kamieniem.
Tak, z kamieniem, to jest...
Popierdzielone jak nie wiem. Jak widzicie, gdzieś tam drobnice perzu, oczywiście z dołu, gdzie woda stoi. Pryskane było, no ale nie dało się dobrze przeorać, bo mokro na jesieni. Co żeby tłumaczyć, to powiem wszystko pokrótce jak jest.
No.
No i co? Agregacikiem się to fajnie wyrówna, jedynie, no bo czym? Bronami dwa razy się nie dało tego robić, ponieważ drugi raz już zagniatało i lepiło. No bo wiadomo, było
Bo jeżeli ja dobrze pamiętam, to ja to orałem, to pole.
bardzo...
Zetorem to orałem wtedy, co się to cięgło upierniczyło też.
Teraz nic nie mówię.
Te...
<laughs> No. I ściernie przykryta jest dokładnie po moim pługu, bo narzekacie na ten pług. A ten pług jest pod ekoschematy, tak? Bardzo dobry. Nie przykrywa dobrze, radli.
No.
To przecież to chłoja tak jak ten, jak mazorkowiec, tak?
Tak, tak.
Ideał, kurde. No, także jest fajnie.
Nie no, pług trzeba wymienić kiedyś.
Po co?
Trzeba.
Teraz wszystko się jest w ścierń. Raz zapierdzielisz tam tym agregaty.
No dzisiaj Magnum się jest. Czajkowskim chyba, z tego co mi się wydaje. Czy tam czym takim?
Skąd ja mogę wiedzieć, tam gdzie nie jechałem.
No.
Takim Czajkowskim gorsze.
Horsz to jest? Nie no, z daleka to ja ci ciężko powiedzieć.
No. Gorsze. No.
No.
No i tak jest. Tak jak mówię, pokazujemy te najgorsze działki, najlepsze, najgorsze, bo trzeba coś pokazać nie tylko idealnie, że w rolnictwie jest, bo w rolnictwie nie jest idealnie. No i co? No i tak, to będzie koniczyna, ale żeby was nie wprowadzać w błąd, czy to pod ekoschematy, czy nie, sieję owies, żeby to ładnie broną aktywną wyrównało i będę siał koniczynę rozsiewaczem.
Z lucernią, z trawą taką mieszankę zrobię. I jak już owiec troszeczkę tam wyjdzie z ziemi, wylezie po naszemu. Tak jest? No, bo dlaczego nie mieszam tego ze zbożem, tak?
No bo faktycznie mógłbyś to od razu zrobić, bo by było...
Nie, to jest gorsza rzecz. To za głęboko, miejscami nie powschodzi konieczna, czy tam lucernia.
Tak? Aha.
Lucerna. No.
Jak tam hamulce? Działają bez problemu?
Trzecie, chłopie. Na to na beton.
Czyli zrobiłeś dobrze.
Tak.
Opony też widzę w miarę się spisują.
Wszystko.
Napędy wszystko ok? No.
Piękny ciągniczek, ja uwielbiam nim robić.
Tak.
No. No i sytuacja jest tego typu, że co, jutro deszcz, tak? Pojutrze deszcz, po poniedzieli śnieg. Nie wiadomo co jeszcze. Więc sieję te newralgiczne, jakby powiedzieć, te pola takie, co są dołki, gdzie woda stoi, bo potem można prędko znowu nie wjechać i jest problem i to bardzo duży. No i po co, jak mamy uprawione, po co czekać, tak? Na ten, a to, co się da później zasiać bez problemu po deszczach, można wjechać, no to się zasieje normalnie, bez stresu, no nie?
Mhm.
Także o to tu chodzi. A co będzie, to będzie. Siejemy na wiosnę sam owies, a dlaczego mi się najbardziej prawdopodobnie opłaca?
Teraz tak.
No, małe koszty, duże zyski. Omusić między 4 a 5 ton owsa z hektara na słabych glebach, to mi się zdaje, że to jest dobrze. Ponosząc tylko jakiś tam obrys na chwasty i siejąc swoim owsem. Oczywiście mamy też owiec kwalifikowany, no nie?
No w tym roku tak.
No.
A jaka odmiana?
Nie pamiętam już. A
Nieprzygotowany jesteś. No.
kupowałem miesiąc temu, a nie pamiętam na żywo. No i sytuacja jest taka, nie będę tutaj mówił o plonach 7-8 z owsa, czy tam ileś. Po prostu ja zawsze wolę powiedzieć mniej. Będzie więcej, no to będzie.
Będzie mniej, to będzie mniej.
To będzie mniej, nie jestem w stanie tego przewidzieć.
No życie. No.
Tak jak nikt nie jest w stanie przewidzieć, prowadząc firmę, ile będzie miał zysku w danym dniu i miesiącu, tak?
Tak.
No, choćby była najlepiej prosperująca firma, może być bankrutem pod koniec roku, tak samo może być z rolnictwem.
I co się stanie?
Tak, są grady lub teraz te niskie ceny, a koszty wysokie. No różnie to bywa, więc po co ściemniać? Nie rozumiem tego, po co przed tą kamerą te youtubery ściemniają.
Koniec! <laughs> Koniec tematu, temat się wyczerpał.
No. <laughs>
Dobra, zrób ten przejazd ostatni, tak do połowy zobaczymy i...
Pokażę wam, jak ten sprzęt chodzi.
No.
Załączam wałek.
Brona się uaktywniła.
Uaktywniła.
I jedziemy.
No i dobra. To byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Na razie.